Siemanko, z tej strony XJayize, a to jest zapowiedź nowej serii. Będziemy grać w Euro Truck, tylko że na innym zapisie, ponieważ to jest taki mój zapis, ja już tutaj naprawdę długo, z trzy miesiące tutaj walę w to. Będziemy jeździli tam tirem. Co do Euro Truck, to jest taka to jest symulator mm, jeżdżenia ciężarówkami. Mamy tutaj naprawdę dużo opcji dla naszej ciężarówki. Dostajemy tutaj mandaty, jak źle jeździmy. Akurat jest światło czerwone, bo oczywiście nie możemy jechać, bo dostaniemy mandat. Ja nie będę tego pokazywał, bo właśnie mamy zlecenie, które muszę zrobić. Więc teraz możemy jechać. Co do gry. W grze możemy mieć własną muzykę, którą po prostu wgrywamy w jeden folder. Wchodzimy w folder Euro Truck i mamy tam muzykę. Co to, awaria silnika? Nie, chyba benzyna. A nie, benzynę mam sporo. Żeby zaraz tutaj nie, żebym nie wjechał w jakąś inną uliczkę, bo ogólnie jak się wjedzie w jakąś inną uliczkę, to potem macie przerąbane, bo nie można stamtąd wyjechać. Znaczy można, ale to wtedy się tłuczecie i tracicie czas tylko na, na przesyłkę. To jest akurat mój tir, to jest M A N. To jest, tak, to jest taki czarny tir, co tutaj na niego wziąłem akurat kredyt, bo na początek gry wybieracie, jaką chcecie ogólnie ciężarówkę wybrać. I jak zdobędziecie więcej kaski, no to możecie odwiedzić dealera. Jak mówiłem, pykam już w nią długo, więc na pewno już mam tira. Tylko że to jest zapowiedź, więc nie będę robić od razu nowego zapisu, tylko pokażę Wam, o, w ogóle wytłumaczę, jak ta seria będzie wyglądała. Będę brać jakieś, powiedzmy, będę brać jakieś, powiedzmy, przesyłki i będę jeździć po, tutaj po całej Europie, bo tutaj jest Europa. Zaczynałem chyba w Holandii, się nie mylę. Chyba tak. I akurat teraz e, mam zlecenie, mam przyjechać w czwartek o, czyli o, o tej, o piątej, o piątej trzydzieści sześć, oczywiście rano. Mam dwieście, jeszcze dwieście kilometrów, to jest akurat no, dużo.
I jadę teraz, tutaj widzimy z boku, że mamy licznik, ile jedziemy, nawigację. I przychodzą nam e-maile na komórkę, ogólnie można się wczuć, jakby, jakby się po prostu jechało tirem. Mamy różne typy kamerki. Lecz mi to jest wygodnie akurat tutaj w kierownicy, chociaż Wam pokażę. O, tutaj mamy taką na przykład. No, ale nie chcę zaraz się z kimś zderzyć, więc nie będę przesadzał. Będę jechać w tej. Akurat tutaj widzicie, że mam tutaj nawet tabliczkę z imieniem taką przyklejaną. Co do tira, to on wygląda tak, bardzo fajnie, realistycznie on wygląda, wszystko. Gram na grafice wysokiej, bo yy, na wysokiej. I akurat tak samo różne samochody są, na przykład jest B M W, Mercedes, Audi, różne modele samochodów. Yy, właśnie nie wiem, co się dzieje, jakoś tir mi gaśnie. Nie wiem, odwiedzę najbliższą. Nie no, benzynę mam, tylko żeby to nie była awaria silnika, bo na awarię... Czekajcie chwilę, to jest moje menu. Uszkodzenia dwadzieścia sześć procent i jak widzimy, to jest ogólnie mój stan konta, liczba ciężarówek, liczba kierowców i no, straciłam ostatnio dziewięć tysięcy pięćset sześćdziesiąt trzy euro. Tutaj możemy się połączyć z profilem na Facebooku i ogólnie producenta gry. To jest mój tir, to jestem ja, tak wiem, mam na imię Kuba, ale spoko. I powracamy do gry. To było moje menu i... Ale nie, jakby była awaria silnika, to powiem Wam, że wyskakuje, że awaria, awaria silnika i ogólnie cały samochód zaczyna wariować. Ja bym chyba przejechał na lewy pas, coś tak sądzę, bo... Na prawy, przepraszam. Tak, akurat będzie parking, ale jeszcze my nie jesteśmy zbytnio zmęczeni, więc nie potrzebujemy. Możemy jechać dalej. Do moich opowieści, które mi się wzięły z drodze, ja nie jeżdżę, bo jeszcze nie mogę. dwanaście lat, więc nie mogę jeździć. Ale w taką grę lubię grać.
siedemdziesiąt kilometrów ten teraz jadę to gdzieś tak do stu, ale to jest autostrada, więc na autostradzie można jeździć więcej. Nawet tutaj mamy kierownicę, widać, ale nie widać rąk, to jest minus jeden gry. Widać, jakby kierownicą sterował duch, ale koleś, który jest tego kierowcą, siedzi w środku. Akurat sześćdziesiąt sześć, nie no, sześćdziesiąt osiem kilometrów. Ja nadążam z licznikiem, ale spoko. I co? Mamy tutaj czasówkę, mapę. Mamy, możemy zadzwonić na przykład po pomoc drogową, ale to jak na przykład możemy się wywalić. Ja kiedyś się wywaliłem. No, trzy razy się wywaliłem. Mm, więc jak się od razu wywalimy, to warto o pomoc drogową wezwać. Tylko zawsze jest nie wiadomo, gdzie się pojawimy. Bo ja akurat bym się wywalił, ale drive to my, to my truck is perfect. Tak. Mm, żeby tylko w kogoś nie walnąć, bo będzie pięćset euro w plecy. No, no na razie spokojnie jedziemy, wszystko mi się miło gra. Na razie nawet nie mam ochoty kończyć, chociaż pewnie limit mam. Ale jak już dojadę na miejsce, to dopiero wtedy skończę nagranie. W ogóle trzeba zahamować, bo jeszcze w tego walniemy, bo wolno jedzie. Akurat musimy skręcić. Nie wiem tylko, jak działają kierunkowskazy. Jeszcze tego mi się nie udało mm, opracować dokładnie, więc nie używam ich. Skręcam. A, i jeszcze jedna porada. Na ostrych zakrętach zawsze warto trochę mm, jakby zdjąć pedał z gazu, ponieważ jak jedziemy szybko, a chcemy gwałtownie zahamować, to siła ciężarówki wprowadza nas do tego stopnia, że się wywalimy. I tak samo kosztuje trochę naprawa. I nie warto. Ja akurat grałem w demo pierwszy raz i potem dostałem... Tak, ktoś mi coś na Skype wysłał, ale to chyba nie jest problem. Potem zobaczę po filmie, zapomniałem ustawić na nie przeszkadzać, ale dobra. Yy, więc... Mm, co? Ile jeszcze mamy? Mamy jeszcze siedemdziesiąt kilo, kilometrów. Oj.
Nie, po prostu gaśnie, coś mu się stało, potem pomiędzy odcinkami odwiedza. Coś mi się z silnikiem stało. A gdzie mam ogólnie to zajechać? To jak... Ale nie będę teraz chyba jak piątkę się... W... Nie, nie. O fuck. F pięć, przepraszam. No i tutaj mamy inny widok mapy, ale ja zawsze wolę ten. O, albo taki bardziej... O, ja, ten jest najlepszy, nie wiem jak dla was, ale mi się ten podoba. I e, tak, za chwilę powinniśmy dojechać, bo już mamy pięćdziesiąt jeden kilometrów na bani. czterdzieści dziewięć minut do przyjazdu. Ale pewnie się tam spóźnię o kilka minut. Pracodawca tam mi da, powiedzmy, nawet nie pamiętam za ile ja robiłem ten. Za ile ja robiłem ten, ten, za ile ja ogólnie zgłosiłem się do tego, aby przewieźć to, ten ładunek. I tu jest tak, do pięćdziesięciu kilometrów maksimum. Tu zawsze warto zahamować i się i z, trochę po, jeszcze możemy podjechać i sprawdzić na przykład, czy ktoś nie jedzie z, z tamtej strony, bo można nieźle w kogoś walnąć i sobie po prostu tylko narobić tego, że stracimy odrobinę kasy, a ja tego nie chcę na razie, bo zbieram na różowy lakier do tira, żeby było męsko. Mm, tak. Ja tutaj ogólnie nie będę wyprzedzał ludzi, bo kiedyś mi się to tak skończyło, że dostałem... Ja już tyle tutaj mandatów złapałem przez nieostrożną jazdę. Mm, właśnie, właśnie tam jechał kolega, ale nie miał takiej samej przyczepy, czyli nie jest od tego samego producenta. Bo ja chyba wiozę, jak się nie mylę, a więc wracam po długim cięciu, ponieważ skończyło mi się miejsce na dysku. Musiałem to wszystko pousuwać, stare nagrania, ale już jest w porządku. Tak i tak zaraz będziemy kończyli, bo już limit minął. Mm, już jesteśmy w grze. Dojedziemy jeszcze tu i to będzie koniec. Jeszcze mam trzydzieści jeden kilometrów, to tam jeszcze to można przejechać.
Mm. Więc yy, co teraz? To będzie seria dwadzieścia ponoć odcinków. No, więcej niż dwadzieścia, bo w tą grę to mam ochotę grać bardziej niż na przykład w Minecrafta albo Far Cry'a jeszcze lubię grać i też pewnie będzie, będzie seria. Saints Row. Saints Row przeszedłem dwa razy i chyba też jeszcze raz sobie przejdziemy. Mm, tak. Pojedziemy jeszcze tylko jeszcze dwadzieścia minut. No, dwadzieścia jeden minut, ale to w grze. I dwadzieścia kilometrów. To dwadzieścia kilometrów to mało. Za niedługo będziemy, to tam dojedziemy i pierwszy odcinek mamy. Czy zapowiedź, to nie jest jeszcze pierwszy odcinek. Co ja gadam. Widzę, że fajne okolic-, okolice tak w lesie. Spoko, lubię las. Jeźdźcie się odleć. Tak. Mm, siano. Ja nawóz wio-, wiozę, już mi się przypomina, bo z podobnej... Z, z tej, z podobnej... Z podobnej firmy, z, no, no z tej samej wiozłem ten nawóz, więc to nawet będzie kura chyba. Oj. I od razu miasto sobie nowo odkryliśmy, spoko. I co widzimy tu? Tu nic. Tu też nic. Jest tam. Mm, a więc to by było, a więc to by było na tyle. Trzymajcie się. No i cześć. I w nas, i gdzieś tak w poniedzia-, we wtorek albo w poniedziałek pojawi się kolejny odcinek. Mm. Znaczy pierwsza, pierwszy odcinek z nowej serii, więc komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę. Trzymajcie się, no i cześć.